Zapraszam do kolejnego odcinka Akademii InteriCAD, w którym pokażemy, w jaki sposób tworzyć zabudowę, definiować blaty, cokoły i uchwyty. W pasku poleceń u góry włączam moduł kuchenny, ustawienie parametrów. Tu mogę wskazać uchwyty dla każdego typu szafek skrzyniowych, które będziemy zaraz definiować. Tu też mogę definiować grubość blatu, którą ustawiliśmy na pięćdziesiąt milimetrów i w tej chwili moduł kuchenny, pokaż bibliotekę. Uruchamiam bibliotekę mebli, szafek skrzyniowych, dzięki której będziemy mogli budować naszą kuchnię. Zaczniemy od szafki kominowej. Zmieniam na prawo i definiuję jej wymiary. siedemset szerokość, głębokość pięćset dziewięćdziesiąt i wysokość dwa tysiące czterysta. Proszę zwrócić uwagę, sposób wstawienia na cokole na wysokości sto i przeciągam dynamicznie, mi się pokazują rozmiary. Jeśli chcę zmienić uchwyt na już wstawionym obiekcie, wybiorę biblioteka, zmień uchwyt. Mogę zmienić jego długość, wstawić na pionowo i tak w łatwy, szybki sposób mogłem zmienić usytuowanie uchwytu. I będziemy wstawiać kolejne szafki. Będą to szafki stojące dwudrzwiowe. Pierwsza będzie miała wymiar tysiąc dwieście szerokości, głębokości pięćset dziewięćdziesiąt i wysokość sześćset pięćdziesiąt. Dosuwam do tej szafki pionowej i kolejna, ten sam typ dwudrzwiowy, tym razem jednak przy ścianie, tak żeby zostawić na szafkę stojącą jednodrzwiową, której szerokość będzie wynosić sześćset. A pozostałe wymiary tak jak w poprzednich szafkach, ona nam się tutaj idealnie wpasuje. Pozostaje wstawić szafki wiszące, jednak najpierw jeszcze w ustawieniach parametrów możemy globalnie zdefiniować w zakładce inne wysokość wstawienia od podłogi do dolnej krawędzi szafki wyniesie tysiąc pięćset sześćdziesiąt i to definiujemy. Przechodzę do szafek wiszących dwudrzwiowych. Dla pierwszej szerokość będzie tysiąc dwieście, tutaj głębokość czterysta trzydzieści milimetrów i wysokość dziewięćset czterdzieści, tak że będą one sięgać aż do sufitu i dwie takie same szafki wstaje, wstawiamy, a ostatnią z tych szafek będzie szafka jednodrzwiowa o szerokości czterysta milimetrów, głębokość, wysokość tak jak poprzednio. Wstawiamy. Zabudowa kuchenna już jest gotowa. W tak szybki sposób udało nam się ją zbudować razem z uchwytami. Jeśli chcemy dodać blat, to on automatycznie doda nam blat wedle parametrów, które ustawiliśmy.
Zaraz jeszcze pokażę drugi sposób wstawienia blatu, ale jeszcze stworzymy wyspę. Też za pomocą szafki stojącej dwudrzwiowej. Wymiary takie same jak w przypadku tych y, szafeczek tysiąc dwieście, pięćset dziewięćdziesiąt i sześćset pięćdziesiąt. I tu wygodnie jest wstawiać na widoku z góry. Widzimy kierunek otwierania drzwi, a widzimy też wyraźnie wymiary. I od lewej ściany będzie siedemset, od prawej tysiąc czterysta osiemdziesiąt. Tak możemy tutaj wstawić tą szafkę. I kolejną dosunę tak, żeby ta wyspa była złożona z dwóch szafek. Dosunę obok niej bezpośrednio szerokość szafki pojedynczej sześćset. Wybieram teraz dodaj cokół. W obrębie tych szafek, które wstawiłem, dodaj mi cokół względem tych parametrów, które ustawiłem. I tutaj wybiorę dodaj blat ręcznie, osobny panel do wstawiania blatu. Tu mamy coś takiego jak wspólny i ostatni punkt. Po prostu wpisujemy kolejne wymiary tego, tego blatu. Zacząłem od prawej górnej krawędzi, minus sześćset dwadzieścia pięć odległość. I teraz w lewo, czyli minus tysiąc osiemset w lewo, ponieważ w przeciwnym kierunku do strzałeczek tutaj na tym lokalnym układzie współrzędnych. I teraz po x, czyli zero, a po y, czyli do góry o sześćset sześćdziesiąt i pozostaje nam ostatni ten wymiar poziomy tysiąc osiemset w prawo, zero i dosuwamy za punkt charakterystyczny, łapiemy wysokość, czyli definiujemy tą samą wysokość, na której wstawiamy blat. W tym wypadku to będzie siedemset pięćdziesiąt i grubość blatu pięćdziesiąt. OK. On nam zbuduje ten blat według tych parametrów, które ustawiliśmy. Łapiemy też krawędź boczną i w ten sposób zbudowaliśmy kuchnię z cokołym blatem. Przypomnę też, w jaki sposób wstawiamy zlew. Tutaj mamy różne sposoby wstawiania. Wstawię go w blacie względem szafki. Tu mamy zarys szafki, zarys zlewu i tutaj od lewej odsuniemy go o, o centymetr. Tu też możemy zdefiniować w ten sposób, w jaki chcemy dokładnie wyciąć ten otwór w blacie. Przesunę widok, ponieważ troszkę zedytujemy ten zlew. Co jeśli byśmy właśnie chcieli w takim gotowym zlewie jeszcze usunąć element? Usuniemy tą baterię, wstawimy z biblioteki. Najpierw jednak przesunę go o pięćdziesiąt do góry, tak żeby był równo z górną krawędzią blatu. OK. I tutaj w edytorze obiektów jeszcze poprawię widok. W edytorze obiektów zaznaczamy tą drugą ikonkę, żeby edytować element pojedynczy. Z shiftem mogę zaznaczyć kilka jego elementów. Usuń, usuwamy ten element i zaraz wstawimy blat z biblioteki. Tak jeszcze najpierw tutaj wstawmy płytę gazową. Też dokładnie z dodatkowej biblioteki tutaj w module kuchennym względem szafki. Tu dwupalnikową płytę gazową możemy w ten sposób też w bardzo szybki sposób wstawić. Strasznie to przyspiesza czas pracy. Zamykam bibliotekę i wstawię jeszcze ten, tą baterię w tym miejscu. Przeszedłem na widok z góry. Okienko powiększyłem, biblioteka, pokaż bibliotekę. Tu tą jedną z bibliotek, które można pobrać z naszej strony internetowej, czyli baterie kuchenne. Wybiorę Blue Water, jedną z tych baterii. Umieszczam w odpowiednim punkcie. Poprzedni widok. Widać bateria wstawiona. Jeśli chcielibyśmy na przykład ją odbić, tak jak w zeszłym odcinku odbijaliśmy okno, zmienić miejsce, gdzie, gdzie będzie kurek, to, to też jak najbardziej. Każdy obiekt jest w pełni edytowalny, cały czas mamy nad nim kontrolę. I jeszcze pokażę, co jakbyśmy chcieli przedstawić wymiary, jeszcze bez wizualizacji, na przykład w taki sposób szkicu rysunku odręcznego. W opcji render mamy właśnie coś takiego jak rysunek odręczny. Też zapisuję, wybieramy miejsce docelowe zapisania, to będzie jako J P G i właśnie w ten sposób rysunek odręczny tej naszej kuchni będzie wyglądał i na przykład w dwa D Design możemy jeszcze na ten rysunek nanieść wymiary, nanieść opisy i też w ten sposób wykorzystać do prezentacji swojego projektu. To tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszamy na kolejny, w którym pokażemy dokładnie ustawienia materiałów i tekstur widoku za oknem. Do usłyszenia, do zobaczenia.